Witajcie kochani na kanale Czytania dla Duszy. Zrobimy sobie dzisiaj czytanko na temat e, możliwego wyjazdu. Głównie dotyczy to e, zmiany miejsca zamieszkania. Może też dotyczyć jakiejś podróży, jakiegoś wyjazdu, ale zamysł jest, jeżeli chodzi o miejsce, e, zmiany miejsca zamieszkania. Ostatnio jedna słuchaczka napisała w komentarzu, czy można by było zrobić takie czytanie, jakby mm, temat mi się spodobał. Dlatego robimy sobie taki szybki wgląd w to, czy u Was y, będzie jakaś zmiana miejsca zamieszkania, jakiś, czy jakiś dalszy wyjazd, tak? E, nie tylko w najbliższym czasie, bo to pytamy tak ogólnie, więc może coś być już za niedługo, a może być coś e, w dalszej perspektywie e, czasowej. Wiadomo, że to czytanie też nie będzie dla wszystkich, więc weźcie na to e, namiar. No dobra, to czytamy sobie. Pokażę Wam dwie, trzy karty, nie dwie. Ale możecie sobie dwie opcje, jeżeli gdzieś coś Wam tutaj pasuje, że tu jest jedyneczka, że dwie opcje na przykład do Was trafiają. Światło może być dziwne, ponieważ już jest późno i muszę doświetlać, więc może być dosyć dziwne. Jedyneczka. Poprawię sobie może tą lampkę, będzie lepiej tutaj. Dwójeczka. No nie jestem dobrym oświetleniowcem, tak jeszcze chyba gorzej wygląda. I trójeczka. Czekajcie. Z boku dam to światło. Dobra. Eee, odkładam, <laughs> odkładam sobie trzy, dwa i zaczynamy od jedyneczki. Eee, jedyneczki to jest karta czasu. Czyli jeżeli pytacie, czy uda Wam się zrealizować jakąś Waszą wymarzoną podróż, czy uda Wam się zmienić miejsce zamieszkania, to odpowiedź macie tak, mm, ale w swoim czasie. Jeżeli pytacie, czy na przykład na razie nic nie planujecie, żadnej zmiany miejsca zamieszkania, ale się zastanawiacie, czy w przyszłości będziecie zmieniać miejsce zamieszkania, to bym powiedziała, że tak, ale to nie będzie szybko, moi drodzy. Jest karta czasu e, trzydzieści trzy, więc może w obrębie tutaj trzech lat może to być, ale e, nie przywiązujcie się jakby do czasu. E, jakby ta karta podpowiada, że tak, ale nie prędko to będzie. Co tutaj dalej nam się pojawia? Druga karta też jest potwierdzeniem, bo ona mówi o tym, że wasze pragnienie, które jest blisko waszego serca, czy to wychodzące z waszego serca, czy to właśnie zmiany miejsca zamieszkania, czy to e, może przyjść nowa praca nawet, tak? E, czy to macie jakąś wymarzoną podróż, chcecie gdzieś wyjechać, tak? E, I zastanawiacie się, czy to się spełni, to tak. To od razu Wam mówię, że tak, bo jest tutaj spełniające się pragnienie.
I trzecia karta e, to jest karta w ogóle miłości. I ja bym powiedziała, że albo faktycznie Wy tutaj macie jakieś pragnienie, które jest od Waszego serca dotyczące jakiegoś wyjazdu, podróży, zmiany miejsca zamieszkania. No i to się będzie, kochani, realizowało tylko w swoim czasie. Albo tu będzie coś miłosnego. Czyli na przykład możliwe, że e, poznacie jakąś osobę, czy to z innego kraju. To nie, nie musi być też z innego kraju, może być z innej miejscowości osoba. I po prostu tak się zakochacie, taka miłość będzie, że po prostu będziecie wyjeżdżać. Może być też tak, że miłość na wyjeździe poznacie, bo jest karta tutaj miłości, więc może dotyczyć tutaj jakby relacji ten wyjazd. No dobra, to tyle jeżeli chodzi o jedyneczkę. Dwójeczka. Możliwość. Wy dwójeczki będziecie mieli możliwość na to, żeby gdzieś wyjechać lub się przeprowadzić. Tu bardziej widzę opcję przeprowadzki, być może nawet do pracy. Hmm? E, będą przychodziły do Was e, jakieś informacje związane z tym. Będą spływały odpowiedzi i tutaj trzecia karta mówi o tym, że Ty wiesz, w którą stronę masz lecieć, więc ja bym powiedziała, że u Was to będzie. I to bym powiedziała pod kątem zmiany miejsca zamieszkania, być może dla niektórych już w tych najbliższych miesiącach albo do roku czasu, a może też dotyczy oczywiście czasu jakby dalszego, ale jest tutaj możliwość. Jeżeli się zastanawiacie, jeżeli Wy się zastanawiacie, już macie opcję jakiegoś wyjazdu, zmiany miejsca zamieszkania lub pracy w innej miejscowości, to te karty w ogóle tutaj mówią, że to jest dla Ciebie szansa na nowe życie, na rozkwit, na wprowadzenie naprawdę dużo fajnych nowych rzeczy do swojego życia. I tutaj intuicja Was dobrze będzie prowadziła, w którą stronę jakby ruszać. Ale jakby karty mówią, że będzie możliwość lub już jest. Jeżeli się zastanawiacie, macie możliwość skorzystać, bo to będzie dobre dla Was. A jeżeli się zastanawiacie o tej możliwości na przyszłość, czy taka się trafi, to tak jak najbardziej. I to będzie dobra szansa dla Was na rozwój, na ruszenie do przodu. Ok, to tyle jeżeli chodzi o dwójeczki. Trójeczki. Karta muzyki. Wiecie co, trójeczki? E, trójka nam tutaj podpowiada, zwłaszcza z tą kartą zablokowanego serca, zamkniętego serca, że mm, ja tu widzę osoby, które nie chcą być w jakimś miejscu. W ten sposób to widzę tutaj.
Jeżeli jesteście zadowoleni ze swojego obecnego miejsca zamieszkania, no to prawdopodobnie ta opcja Was tutaj nie, nie dotyczy. Ewentualnie jeżeli chodzi o jakiś wyjazd, tylko podróż, to wtedy może dotyczyć. Więc może być też tak, że e, no, jesteście w miejscu, w którym nie chcecie być i myślicie o tym, żeby się stąd wyrwać. I powiem Wam tak, to tylko będzie od Was zależało. Ponieważ ta karta muzyki mówi o tym, że powinniście popracować nad swoimi wibracjami i to, o czym myślicie. Te zamknięte serce mówi o tym, że tak de facto to Wy się zamykacie przed tym. Być może dostaliście już jakąś opcję jakiegoś wyjazdu i Wy się na to zamykacie. Hmm? E, a jeżeli chcecie wyjechać, nie podoba Wam się to, gdzie obecnie jesteście, źle się tu czujecie, to trzeba wibrację zmienić, odblokować to serce, wtedy się te możliwości jakby tutaj e, pojawią. Trzecia karta mówi o tym, to jest ta ptasia wyrocznia tutaj, zwróć uwagę na nowe myśli, idee i jakby ziarenka w głowie, które tobie się gdzieś tam e, pojawiają, bo one będą tym zaczątkiem tego, żeby pojawiły się mm, te drzwi otwierające się do tego. Czyli słuchajcie tego, tych wszystkich, wszystkich podpowiedzi, które do Was jakby tutaj przychodzą. Być może w ogóle teraz jesteście pozamykani na jakieś tutaj w ogóle wyjazdy, zmiany miejsca zamieszkania, a te karty tutaj na przykład e, mówią o tym, żeby pomyśleć o tym, żeby to rozważyć, że może gdzieś w innym miejscu coś jest lepszego dla Was. A jeżeli myślicie o tym, że chcecie zrealizować jakąś podróż marzeń, nie chodzi o zmianę miejsca zamieszkania, to ja bym powiedziała, że na razie jesteście troszeczkę poblokowani na to i że trzeba jakby tutaj, być może za bardzo chcecie swoje wibracje zmienić i posłuchać tych myśli, koncepcji, które do Was jakby tutaj przychodzą. Ok, to tyle, jeżeli chodzi o trójeczki. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, papa.